Za chwilę wykonam swój pierwszy idealny potrójny piruet.
Lśnisz niczym gwiazda.
Dasz radę?
O, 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 Lila! Shani, zatrzymajcie to! Mini moc ujawnia się w miasteczku Littleton. Gdy medalion nos odmieni, Polly mieści się w kieszeni. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Mini moc!
Okej, mam pomysł.
Nie umiem zrobić tego piruetu nawet z pozytywką.
A ćwiczyłaś w ogóle?
Tak, i to kilka razy.
Czy tych razy było więcej czy mniej niż dwa?
Um, no mniej.
Ach, został nam tylko tydzień, by przygotować się na przesłuchanie do trupy tańca nowoczesnego Teatru McPrestige.
No wiem, ale jak nauczę się tego wirowania, to reszta pójdzie gładko. Co? Jestem bardzo zgrabna. A, a! Widziałyście to? Jestem pełna gracji. Dobrze, maxi przemiana! O!
Żebyś wróciła do formy po upadku, pełnym gracji, zróbmy coś, co zawsze poprawia nam humor.
Karaoke! By mieć siłę, bądź ze mną. Uwierz mi, że za pan brat zdobędziemy cały świat.
Następna w konkursie karaoke u Staszka wystąpi Gwen Grande!
E, nie, ja zmieniłam zdanie. Zabierz to ode mnie, proszę!
W takim razie pora na bis!
Tak, baby, kocham cię!
Pierce'owi się chyba podoba.
Komuś musi.
Nie brakuje mu poketowej pewności siebie.
Gwen mogłaby z niej skorzystać.
Za bardzo bała się zaśpiewać. Spróbujmy pomóc jej poczuć się pewniej.
Ty chcesz pomóc Gwen? Gwen, wnuczce Griselle? Złodziejce medalionu?
Dobry uczynek to dobry uczynek. Nawet w przypadku, kiedy chcemy pomóc.
Gwen?
Pomagając, my też coś zyskamy.
Ukryty motyw?
Jeśli stanie się pewna siebie, będzie mogła robić więcej rzeczy i nawet nie pomyśli o kradzieży medalionu.
Hmm, okej. Zgoda. Od przedszkola ma, żeby zaprowadzić porządek w jej garderobie.
Garderobie? To nie pomagamy jej poczuć się pewniej?
Kiedy dobrze wyglądasz, dobrze się czujesz. Ja przecież zawsze czuję się świetnie.
Cóż, jedno wiemy na pewno. Gwen nie przyjmie od nas rady, co znaczy, że musimy użyć sprytu.
Jest coś ryzykownego w zmniejszaniu się i wkradaniu do penthouse'u Griselle, żeby przerobić ubrania Gwen?
Na pewno wyjdą z domu i polecą na mega wyprzedaż do świata miniaturek.
Myślicie, że się nabiorą?
Mega zniżki?
Uuu, a zatrzymamy się w sklepie z kostiumami? Potrzebuję nowego hot doga. Ten poprzedni już się zużył.
Moc wyprzedaży nigdy nie zawodzi. A, w tym domu przydałoby się trochę więcej koloru. Uuu, y, czy możemy przy okazji zająć się ich wystrojem?
Skupmy się i znajdźmy pokój Gwen, przeróbmy jej garderobę i wynośmy się stąd. Mogłabym teraz oglądać intergalaktyczną żabę i bitwę o bagno.
Tędy!
Tyle przestrzeni, a tak mało stylu. Ach, tragedia.
Jest jakaś nadzieja? Maxi przemiana!
Nie trzeba nadziei przy takim talencie.
Przynajmniej Lili nie brakuje pewności siebie.
Tutaj naszywka, tutaj łata. Kiedy wystylizuję ubrania Gwen, będzie wyglądała jak prawdziwa modelka prosto z wybiegu.
Nie wiedziałam, że potrafi zrobić to tak perfekcyjnie. Haftowanie, laminowanie i brak rąbków.
Nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę przestać patrzeć.
I koniec! Zaskoczyłam samą siebie. Te zmiany są wprost zbawienne. Będzie cudowna!
Wróciły! Mini moc!
O, ani jedna rzecz nie była przeceniona.
Oprócz stroju hot doga. Tęskniłam za nim.
Chwila, moment. Coś tu się nie zgadza. Ministawik ma pełno kurzu. Wykonałaś swoje obowiązki?
Ale jakie?
Musisz posprzątać pokój, odkurzyć miniaturki, wynieść śmieci i co najważniejsze, opracować plan, jak ukraść medalion Polly.
Uuu, mogę na szybko poprawić jej buty?
Nie! Idź.
Hmm. Już wiem. Będę udawać, że jestem hot dogiem.
Nie mów o jedzeniu, tylko wymyślaj plan! Nie poddamy się, dopóki nie zdobędziemy medalionu. Nigdy! <laughs>
Już niedługo zobaczymy nowe kreacje Gwen.
Te ciuchy są mega cudne!
Czy jest wspanialsze słowo na wspaniałe? Bo tak dziś wyglądasz.
Wy też to słyszałyście? Moja praca ujrzała światło dzienne i zwaliła wszystkich z nóg!
Hej!
Hej, Gwen!
Przygotuj się, Pocket, bo od teraz wszystko będzie kręcić się wokół Gwen.
Hmm. Po tym, co tu się właśnie wydarzyło, stwierdzam, że Gwen połknęła przynętę.
Super! Czyli drugi etap będzie łatwiejszy.
Wow, jak to drugi?
<gasps> Przerabiamy ubrania Griselle?
Nie! W drugim etapie wszyscy będą tak zauroczeni jej postawą, że stanie się bardzo popularna i nie będzie miała czasu na planowanie, jak mi ukraść medalion. Chociaż Griselle też przydałaby się zmiana.
Sukienka? O, ma tyle lat. Wzięłam byle co, ale racja. Świetnie się układa.
Ma tyle lat? O, błagam!
Chodźcie, patrzą na Gwen, więc zdążymy przebiec.
Proszę o uwagę! Hmm, wygląda na to, że Polly, Shani i Lila zostały zwolnione z tej lekcji ze względu na bardzo zaraźliwą ospę wietrzną. <laughs>
Ospa wietrzna? Mogłaś powiedzieć, że poleciałyśmy do Paryża na pokaz mody.
To musiało być wiarygodne. Plus nikt nas nie poprosi o zdjęcie na dowód.
Przygotowałem zadanie dla każdego. Gwen Grande zagra dzisiaj na pianinie.
Ja nie gram na pianinie.
Cóż, tak mam napisane na liście. <laughs> Chociaż spróbuj, dobrze?
Poradzisz sobie, Gwen.
Kiedy się tak dobrze wygląda, wszystko się potrafi.
Andre, ty zagrasz na perkusji, a Oliwia na trąbce.
Już! Nawet jeśli zagra tragicznie, to nikt nie usłyszy.
Usłyszą tylko mnie, a gram dobrze.
O, może ta cała pewność siebie jest zaraźliwa?
Nie, to jest fakt. Jestem dobra. Od małego umiem czytać nuty. Urodziłam się ze słuchem absolutnym. Och, no i grałam recitale na obozie letnim dla utalentowanych dzieci.
Przerwę ci, zanim zaczniesz się przechwalać. Dalej, maestro!
Jest niesamowita!
Wiedziałam, że umie grać!
Ach! Opłaciły się te lata praktyki.
Gwen, twoja stylówka to sen!
Ekstra naszywki! Skąd masz taki oryginalny strój?
Ten? Sama go zaprojektowałam.
Że co, proszę?
Cii, nasz plan, pamiętasz?
Mam duży talent w tej dziedzinie.
Wyluzuj!
Nie, to ja! To ja jestem tą z talentem!
Podobno jestem najmodniejsza w mieście.
Nieźle to zniosła.
Najmodniejsza w mieście.
Nie przejmuj się tym. Wszystko idzie dokładnie tak, jak chciałyśmy.
Akurat co do tej kwestii mam pewne wątpliwości.
Gwen każe Grizel zawozić ją na spotkania, zakupy i kółka szkolne, więc nie mają czasu myśleć o medalionie.
To się udało, ale jakim kosztem?
Najmodniejsza.
Odpuść sobie. Mamy dużo do zrobienia. Przesłuchanie jest już w ten piątek.
O, o, zaprojektowałabym cudne kostiumy.
Będziesz najmodniejszą tancerką.
Pójdzie nam świetnie.
Wyślijcie tu kogoś, Polly nam padła.
A, znowu się nie udało.
Ćwiczyłaś w ogóle?
No, no, ostatnio jakoś nie. Byłam zajęta pomaganiem Gwen, ale od teraz naprawdę się przyłożę.
Projektuję ubrania i przepięknie gram, więc mój obraz na pewno będzie ponadprzeciętny.
O, o, jeśli nie potrafi malować, jej pewność siebie na pewno spadnie.
Może wyjdzie jej to na dobre.
Mogłaby spaść o szczebelek czy dwa, czy dziesięć? Dziesiąta najmodniejsza w mieście bardziej do niej pasuje.
Musimy coś zrobić. Patrzcie, co ona wyprawia.
Zawsze znajdzie się ktoś, kto czyjeś bazgroły uzna za doskonałą pracę.
Hej, Polly, patrz na to! Uważam, że to arcydzieło powinno zawisnąć na wystawie w Muzeum Littleton.
Eee, <laughs> masz rację. Bardzo ładnie.
Przyznaję się do błędu. Trzeba tam dodać ekspresjonizmu abstrakcyjnego.
Och, ubrudził mi się pędzel.
Hmm. Nigdy bym nie pomyślał, że tak ładnie malujesz.
Ładnie? Ja bym raczej powiedziała, że genialnie. Ale pewnie nie znasz tylu ważnych słów, co ja. Jestem najmądrzejszą osobą w szkole.
Ach, teraz wkracza na moje terytorium.
Jak się czujecie przed dzisiejszym przesłuchaniem tanecznym?
Denerwuję się, ale jestem dobrej myśli.
Żeby więcej ćwiczyć, krócej układam włosy.
Wy przynajmniej ćwiczyłyście. Mnie nie starczyło czasu.
Książka! Nie chcę. Upewniam się tylko, że ją masz.
Z drogi śledzie! Stylowa królowa Gwen jedzie!
Zróbcie przejście dla tych, którzy są najpewniejsi siebie.
Ach, stworzyłyśmy potwora.
Dwugłową, ziejącą ogniem, zarozumiałą potworzycę.
Patrzcie, nie jest tak źle.
Do knajpki Staszka Gigi. Chcę wypić brzoskwiniowy koktajl.
Okej, Gwen, ale najpierw musimy...
A? Porozmawiamy, kiedy już dostanę mój sok, Gigi.
Nasz plan działa bez zarzutów. Są zajęte, więc bez obaw możemy pójść na przesłuchanie. Czas, by głośno przełknąć.
Zrobię to za ciebie.
Och, nie spodziewałam się takiego stresu.
Damy sobie radę. Znaczy, tańczycie o niebo lepiej niż ja, ale i tak spróbuję. Ha, a, a może nie powinnam?
Tak jak mówiłaś, poradzimy sobie.
Jeśli damy z siebie wszystko, możemy być dumne, niezależnie od wyniku.
Postaram się.
Rozgrzejcie się, będziemy was wywoływać pojedynczo.
Przepraszam!
Sorki.
Wybacz.
Kiepski początek.
Ach, wielki powrót! Znowu ja jestem najmodniejsza!
Przyszłam tu, żeby otrzymać rolę głównej tancerki zespołu. Reszta równie dobrze może wyjść.
Oj, niedobrze.
Jestem Gwen Grande i jestem świetną we wszystkim.
Hejka! Nie wiedziałam, że tańczysz.
To dlatego, że ty nic nie wiesz. Ostatnio wszystko mi się udaje. Dobrze mi idzie, a nawet się nie staram.
Eee, rozumiem. Wybacz, e, a coś tam zostawiłam. Zaraz wracam.
Ja na twoim miejscu bym już nie wracała. Nie wypadniesz dobrze, skoro konkurujesz ze wcieloną świetnością. Uuu, a!
To katastrofa! Zamiast wzbudzić w niej poczucie wartości, obudziłyśmy zuchwałą bestię. Bardzo niedobrze.
Ta sytuacja wymknęła się spod kontroli.
Nie wiem, co mamy robić. Jeśli zatańczy przed wszystkimi, to się ośmieszy. A to niestety byłaby moja wina, ponieważ przeze mnie myśli, że może wyskoczyć z jakimś skokiem że te i...
To nie balet.
Racja. Wy jazzwalkować tam i wygrać. Nie chcę sprawić jej przykrości.
Jak dotąd dzięki nam dobrze jej szło. Może znowu jej pomóżmy.
Mogłybyśmy ją sklonować i dodać dobre geny taneczne.
Może kiedy indziej. Jeśli się ośmieszy, to będzie myślała o sobie jeszcze gorzej niż na samym początku. Musimy wyznać prawdę. Gwen, musimy...
Gwen Grande! Jesteś pierwsza.
Dobrze, bo pierwszeństwo mi się należy. Nie musi pani szukać dalej, Madame Fouette.
Trzeba ją zatrzymać!
Patrzę tam i mam nogi jak z waty.
Ja nie. Wygraną mam jak w kasie.
W sensie banku?
Jestem według ciebie niemiła?
Um, Gwen, właśnie o tym chcemy porozmawiać.
Fani już na mnie czekają.
Gwen, przepraszamy cię! Żeby dodać ci odwagi, zmieniłyśmy twoje ubrania.
I grałyśmy na fortepianie.
I poprawiłyśmy twój obraz, ponieważ naprawdę był paskudny.
No wiem.
Że co?
Że co?
No błagam, wiem, że to nie moja zasługa, więc na co jeszcze czekacie? Sprawdźcie, że to dobrze zatańczę! No dalej!
W tym ci nie pomożemy. Nie wiemy jak.
No cóż, przynajmniej dzięki wam poczułam swoją wewnętrzną siłę i coś sobie uświadomiłam.
To chyba dobrze.
Kiedyś polegałam na Gigi przy kradzieży medalionu, ale teraz wiem, że mogę zrobić to sama.
Tego nie było w planach. Mini-moc!
Jeszcze cię dorwę, Pocket!
Ucieknijmy tam, gdzie nie będzie w stanie wejść.
Jest jedno miejsce, w które nie odważy się pójść. Jesteśmy. Schowajcie się, rozproszę ją! Złap mnie, jeśli potrafisz!
Tu jestem, Gwen!
Tutaj!
Polly! Udało mi się, Gigi! W końcu się udało!
Dziwne, chyba im się podobało. <laughs> Brawo, Gwen! Brawo! <laughs>
Dzięki pewności siebie mogłam zabrać ci medalion.
Gwen się dostała. Dzięki nam. Uuu, ja też jestem w drużynie! Super!
I ja też!
Nie dostałam się.
Przykro mi, Polly.
Totalnie nie fair. Chcesz, żebyśmy w ramach protestu, że cię nie przyjęli, odrzuciły nasze miejsca, na które tak pracowałyśmy?
A właśnie, że jest fair. Nie trenowałam tak ciężko jak wy, a poza tym brakuje mi trochę gracji. Mam rok na opanowanie tego piruetu przed kolejnym występem. Albo po prostu nie mam predyspozycji do tańca, to też jest prawdopodobne.
Nie dołujecie to?
Nic nie złamie pewności siebie poketów. Karaoke?
Tak!
Z przyjemnością!
I dlatego już kocham cię tu, oh baby.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie i dialogi polskie Julia Zduń. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Jagoda Stach, Agnieszka Kudelska, Brygida Turowska, Karolina Kalina-Bulcewicz i inni.